Cześć mordeczki. Tam piec, to wiecie, to podłączyłem w miarę, tam były kłopoty. No nie powiem wam, że nie było kłopotów, bo kłopoty to były na każdym etapie, nie? Wiecie, że ponury. Omówię wam ten bufor. Wiecie, bufor bardzo fajna sprawa, wielu kolegów myśli o montażu. Ja wam, koledzy, powiem tak, jak trzeba zrobić. Tak jak wam ponury powie, to wam nikt nie powie, bo te kurwa wszystkie instalatory to by, wiecie, zakładali pomp obiegowych, kurwa, akumulatorów do podtrzymywania obiegów, srania w banie i tylko, wiecie, żeby pokomplikować i żebyście mieli kłopoty i żeby było gigantycznie drogo. A ja wam pokażę, jak zrobiłem tanio, prosto, bezawaryjnie i po prostu, wiecie, no zajebiście, nie? No i sam przede wszystkim, to tak. Bez żadnych pomp obiegowych, bez żadnych wspomagaczy obiegu, czysta grawitacja, koledzy. Duży przekrój, wiecie, ja mam piec, widzicie, gigantycznej mocy, nie? Więc mi tu nie brakuje. Rury tu dwucalowe na wyjściu. Tu dałem teraz jeszcze dwie lampy. Wiecie, to jest jeszcze faza testów, bo tu jeszcze będę przerabiał, to musiałem tak na szybkości zrobić, bo wiecie, sezon grzewczy. I teraz to wygląda tak. Tu jest wyjście z pieca zasilania i jest tu na bufor puszczone dwucalowa rura, przejście na 1,5 cala, bo tu wejście do bufora jest 1,5 cala i tu zasilanie na centralne prosto, wiecie, na chałupę. Tu dałem zawory, bo wiecie, mogę zamknąć ten zawór. Tu niedawno rozpaliłem, ale patrzcie, mogę zamknąć ten zawór. Zawory, wiecie, ponury kupił najtańsze. Nie powinno się tak robić, ale wiecie, mi się wszystko jest dla mnie drogo i tak. Przez internet zamówiłem, chociaż dobra cena, wiecie, za zawór chyba około 50 zł dałem, to wiecie, jak pojechałem do sklepu, to 170 zł za zawór chcieli, nie? Może on lepszy, ale wiecie, psychika by tego nie puściła, tych zaworów parę poszło. To wiecie, tu teraz zamknąłem zawór, no bo w zasadzie tak planowałem robić, tylko mi się tam na razie nie chce, no to normalnie mi się pali, idzie na chałupę, idzie na bufor. To tu jak zamknę zawór, to idzie mi zasilanie na bufor, a jest mega wydajny, starczy, że trochę rozpalę. Patrzcie, jaka jest temperatura, momentalnie temperatura skacze, nie wiem, czy to będzie widać. No tu mam w tej chwili prawie 70 stopni na górnym, tu 60, bo wiecie, czym niżej, tym chłodniejsze, nie? Ale dobra, po kolei. Chcę, żebyście dobrze widzieli, mordeczki. To tak, tam teraz widzieliście, zamknąłem zawór, idzie zasilanie na bufor. Włączyłem grzałkę, zamówiłem sobie grzałkę 3 kW, bo wiecie, ja mam fotowoltaikę, to tak sobie myślałem, a wiecie, to trzeba, wiecie, jak od razu tego nie wkręcicie, jak zalejecie bufor, to później będą już kłopoty, to by trzeba wodę spuszczać. No i wkręciłem taką grzałkę 3 kW.
I wiecie, latem może będę robił tak, że będę, bo ja jeszcze chcę jedną instalację fotowoltaiczną zrobić. I taką, wiecie, do buforu, do podgrzewania wody, taką latem, żeby sobie śmigała. No to by mi tu podgrzewała bufor latem. Jakby słońca nie było, to ten bufor tylko na ciepłą wodę, żeby boiler mi podgrzać, to wiecie, myślę, że to nawet i parę dni może by utrzymał, nie? Jak się nagrzeje. No i tu idzie zasilanie, bardzo fajnie, wydajnie, szybko się nagrzewa, bo jest, wiecie, tu rura jest 2 cale, tu jest przejście, musiałem zrobić na 1,5 cala. Tu dałem zawór zamykający, bo akurat miałem dwucalowe zawory. Tam wyprowadziłem wyjście, bo najlepiej jest wyjście z bufora wyprowadzić na samym szczycie, nie? No ale wiecie, ja i tak tu tą piwnicę pogłębiałem, pamiętacie? No bo taki bufor, co on ma w wysokości 2 ponad metry, to by nie wszedł. No ale te rury, co mam tutaj, co idą, rozchodzą się po chałupie, to są trochę przynisko. Będę to przerabiał, ale to już po sezonie, bo te rury trzeba dać wyżej, żeby na grawitacji, a wiecie, jakie jest prawo Ediego Murphy'ego, że na grawitacji idzie wszystko fajnie, ale musicie trzymać do góry, nie? Bo woda jest leniwa, tak? I woda do dołu nie bardzo chce iść na grawitacji. Musi być troszeczkę do góry zachowane, więc na razie dałem zasilanie z bufora, wypuściłem do obiegu, tu dałem z tej wysokości, bo tam nie mogłem na razie dać. Bo mówię, te zawory trójdrożne, fajna sprawa, nie? I zamówiłem sobie przez internet taki zawór trójdrożny, termostatyczny, wiecie? On jest fajny, bo możecie sobie ustawić temperaturę od 30 stopni do 65. On ma tu takie pokrętło. Teraz jest ustawiony na piątkę, to tak 55 stopni podaje. I wiecie, jak w piecu wygaśnie, macie bufor nagrzany, to tu wam będzie podawał na instalację. Na PEX-ach 32, PEX 32 tu zrobiłem. To jest, koledzy, 1 cal, nie? Trochę mało, no ale nie mogłem dokupić się zaworu trójdrożnego 1,5-calowego. No i wziąłem ten calowy, to i tak, bo większość jest 3/4, ciężko o te większe średnice zaworów trójdrożnych. No i ten calowy i wydaje mi się, że on, no jest tu i tu jest zrobiony, że tu z powrotu bierze, wiecie, do mieszalnika. Tu idzie z buforu, a tu idzie już ta temperatura, co sobie ustawi. Tu jest cały powrót. Wszystko pospinane. Wiecie, mordowałem się z tym, no widzieliście na odcinkach. Teraz jeszcze mam chore gardło, bo po tym morsowaniu darłem się, śpiewałem. I chory jestem na antybiotyku, wiecie.
No i byłem u lekarza, lekarka powiedziała, że mam jakieś przewlekłe zapalenie gardła. Wiecie, pyta się, czy palę papierosy nałogowo, czy coś. Nie, ja nałogowo, wiecie, śpiewam i drę się, nie? Na wsi. I przez to, nie? No ale to przemilczałem, nie powiedziałem jej tego. No i wracając do tematu, to tak. Tu jest zawór, bo tu mogę odłączyć zasilanie na chałupę, na tym zaworze calowym i wtedy będzie mi tylko szło tu, tam jest boiler, wiecie, za ścianą 140 litrów i mogę ustawić tylko zasilanie do boilera, żeby mi tylko boiler grzało. No to wiecie, fajna sprawa, nie? Chociaż mówię wam, że to jest na razie tymczasowo, bo pewne mankamenty są, nie? Wydaje mi się, że ten zawór trójdrożny, on ma za małą przepustowość wody, żeby mi to wszystko nagrzać.